Cześć, witam Was w moim kolejnym filmiku. Wiem, że dzisiaj miała być recenzja drobnych występków w czasach obfitości, ale pomyślałam, że ze względu na to, że zbliżają się walentynki, przygotuję dla Was coś bardziej tematycznego i dlatego przychodzę dzisiaj do Was z moim top pięć książek o miłości. Tylko e, tych książek będzie tylko pięć, dlatego że nie chciałam ich szukać na siłę. Pokażę Wam te książki, które w całym moim życiu okazały się być dla mnie jakieś takie najbardziej, powiedziałabym, romantyczne i mam nadzieję, że może coś pośród nich ciekawego znajdziecie, chociaż nie sądzę, żebym tutaj pokazała Wam jakieś strasznie mm, odkrywcze pozycje, bo jednak dobrze wiecie, że ja lubię klasykę, więc tej klasyki będzie dzisiaj dość sporo. Jeżeli oczywiście macie jakieś swoje ulubione tego typu książki, to będzie mi bardzo miło, jeżeli podzielicie się nimi ze mną w komentarzach, bo może akurat ktoś czegoś takiego szuka. Już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Kolejność, w jakiej będę mówiła o tych pięciu książkach, będzie zupełnie przypadkowa, więc z tym się absolutnie nie sugerujcie, ale skoro powiedziałam, że będzie to pięć książek jakby całego mojego życia, to na pewno nie może zabraknąć pośród nich jakiejś baśni. Niektórzy lubią baśnie o Kopciuszku, niektórzy baśnie o Czerwonym Kapturku, o Śpiącej Królewnie, a ja jakoś zawsze bardzo lubiłam baśnie o ołowianym żołnierzyku. Ołowiany żołnierzyk zakochał się w baletnicy z papieru, ale pewnego dnia niestety został wywiany przez wiatr za okno, przeżył całą masę przygód. Teraz właśnie nie wiem, czy mam spoilerować Wam tą baśnię, ale jeżeli Wam jej nie zaspoileruję, to chyba nic z tego nie będzie, więc możecie teraz albo przewinąć, albo jakoś to wszystko znieść, ale wydaje mi się, że baśnie o ołowianym żołnierzyku raczej wszyscy kojarzą. W każdym razie na końcu ołowiany żołnierzyk zginął razem z tą swoją baletnicą w płomieniach i pozostała po nich tylko zwęglona róża i ołowiane serduszko, więc na pewno jeżeli chodzi o takie baśnie o miłości, to to jest jedna z mniej typowych, a jednocześnie moim zdaniem jedna z piękniejszych baśni. Kolejna pozycja, która znalazła się w mojej top piątce, to Dziwne losy Jane Eyre. Na początku nie byłam do tej książki przekonana, ale jednak z biegiem czytania naprawdę skradła moje serce. Niejednokrotnie podczas jej czytania się popłakałam, bo ta historia jakoś strasznie mnie wzruszała. Przypuszczam, że część z Was czytała tę książkę, a nawet jeżeli nie, to ja bardzo serdecznie Wam ją polecam. Jeżeli lubicie literaturę angielską, to tym bardziej. Jest to książka, która na pewno pewnie nie każdemu się spodoba, bo jednak to jest klasyka. Jeżeli nie przepadacie za klasyką, no to pewnie z tego waszego spotkania nic nie wyjdzie, ale jednak sugerowałabym dać jej szansę.
Aha, jeżeli kojarzycie tę książkę głównie ze względu na jej ekranizację, tą nowszą ekranizację, to jeżeli będziecie mieli więcej czasu, to zachęcam Was do obejrzenia tej ekranizacji starszej, kilkuodcinkowej, bo jest moim zdaniem o niebo lepsza. Kolejna książka, powiedziałam Wam już, że nie sugerujcie się absolutnie kolejnością, w której omawiam te książki, to będzie Przeminęło z wiatrem. Niestety nie mam własnego Przeminęło z wiatrem w mojej ogromnej biblioteczce, ale Przeminęło z wiatrem nie mogło w tym filmiku zabraknąć. To nie jest może jakaś szczególnie szczęśliwa historia o miłości, ale w tej książce bardzo imponowała mi postać Scarlett, która potrafiła poradzić sobie w każdych warunkach i potrafiła, wydaje mi się, całkiem zdrowo myśleć i na pewno pod wieloma względami uważam ją za postać bardzo ciekawą, chociaż samego Rhetta Butler, Butlera oczywiście też nie zmienia to wszystko faktu, że to jest to naprawdę bardzo ładna opowieść o miłości, nie tylko o miłości, ale także o kilku innych rzeczach, więc jeżeli jeszcze nie czytaliście i do tej pory znacie tylko film, to jak najbardziej książkę Wam polecam, bo oczywiście jak to zazwyczaj z książkami bywa, książka jest lepsza niż film. Myślę, że jeżeli oglądacie moje filmiki od dłuższego czasu, to na pewno już zdążyliście się zorientować, że mam straszny bałagan w tej mojej biblioteczce i efektem tego jest teraz to, że nie mogłam znaleźć Anny Kareniny, a Anna Karenina to kolejna książka, którą chciałabym Wam dzisiaj pokazać. Jest to historia miłości na pewno trudnej. Oczywiście główną bohaterką jest Anna Karenina, żona Karenina, która mogłoby się wydawać, że jest szczęśliwa, ale jak to w książkach bywa, oczywiście nie jest i szuka miłości gdzie indziej. Dokąd ją to wszystko doprowadzi, tego na pewno dowiecie się z książki, jeżeli jeszcze nie czytaliście. Przy Annie Kareninie można spędzić naprawdę dobrych kilkanaście godzin, więc jeżeli szukacie takiej dłuższej historii, która, którą zapamiętacie na bardzo długo, to myślę, że Anna Karenina będzie dla Was odpowiednim wyborem. Przede wszystkim jest to świetna książka psychologiczna, więc jeżeli lubicie takie pogłębione historie, to jak najbardziej będę Was do, zachęcać do tego, żebyście Annę Kareninę w końcu przeczytali, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. To jest historia, podobnie zresztą jak Przeminęło z wiatrem, w której wątek miłosny jest tylko jednym z wielu wątków i tak naprawdę na tą książkę składa się o wiele, wiele więcej. Żeby nie było tak, że opowiadam Wam tylko o takich starych, klasycznych pozycjach, wybrałam jedną taką nowszą książkę, która uważam, że zasługuje na zainteresowanie, zasługuje na uwagę. Wiem o Tobie wszystko, Claire Kendall. Kiedyś nagrywałam jej osobną recenzję, dlatego teraz powinna tutaj na pewno powinien tutaj pojawić się jakiś link. Jest to książka opowiadająca o miłości strasznej, niepokojącej, bo o miłości pewnego psychopaty do pewnej kobiety. Ten psychopata nie przyjmuje absolutnie do wiadomości, że ta dziewczyna go nie kocha i nigdy go nie pokocha. Wysyła jej kwiaty, wysyła jej prezenty, nie reaguje na groźby ze strony policji. I czym to się wszystko skończy, to zobaczycie z kart książek. Oprócz mnie tę książkę czytało także kilka innych osób. Wszystkie były nią absolutnie zafascynowane i powiem Wam jeszcze jedno, że podczas czytania tej książki szłam taką ciemną ulicą i nie mogłam powstrzymać się od oglądania się ciągłego za siebie, bo cały czas wydawało mi się, że ktoś za mną chodzi, a jeżeli książka y, robi na nas tak duże wrażenie, że myślimy o niej nawet po przeczytaniu, nawet idąc jakąś ciemną drogą, to znaczy, że to jest naprawdę bardzo dobra książka. Jeżeli gdzieś tam ją w księgarniach, w bibliotekach zobaczycie, to moim zdaniem warto prze- przeczytać. To nie jest jakaś, wiecie, taka książka z naprawdę wysokiej półki, ale jest to bardzo przyjemna lektura, na którą uważam, że warto zwrócić uwagę właśnie w tym walentynkowym czasie, żeby tak nie było może sielsko, bo w tamtych kilku poprzednich książkach było, ta miłość była raczej taka, wiecie, romantyczna, ładna, a tutaj mamy takie złe oblicze miłości. Mam nadzieję, że czymś Was zainteresowałam. Tak jak powiedziałam na początku, jeżeli macie jakieś swoje ulubione typu, typy książek o miłości, to bardzo chętnie się o nich dowiem w komentarzach. Zresztą bardzo chętnie na pewno dowiem się o nich nie tylko ja, ale także, także inne osoby, które oglądają moje filmiki. Może każdy wtedy coś znajdzie dla siebie. Ja już się z Wami żegnam. Widzimy się już wkrótce w moim kolejnym filmiku i do zobaczenia. Udanych walentynek życzę.